Program telewizyjny T V K jeden. Kącik modowy, szary matching. Czołgi starożytnego Rzymu. Kajzerogradzka farma trzciny cukrowej. Ogłoszenie ustawy antysojuszowej. Przemówienie ministra wojny. Wielki Książę potępia rząd Krakowa. Wywiad z senatorem Rady Sumologicznej. Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy na kącik modowy Króliczych Światowych Informacji. Dobry wieczór Państwu. Kąciki modowe zazwyczaj ko- kojarzą się z płcią kobiecą, żeńską, jednakże już po raz drugi w tej parunastoodcinkowej serii kącika modowego Króliczych Światowych Informacji zajmujemy się męskim strojem. Dzisiaj po raz kolejny złapaliśmy przykład matchingu. Jest to matching męski, jak wcześniej już wspomniane to zostało. I jest to dodatkowo jeszcze matching szary, takiego jeszcze nie było. W przypadku męskich matchingów był jeden kącik męski i jeden matching i był to beżowy. Teraz doszedł jeszcze szary. Oczywiście czekamy na kolejne aktualizacje modowe, ale musimy poczekać na nowe stroje matchingowe, co coraz rzadziej się niestety zdarza. Pojawiła się nowa publikacja historyczna od tej samej autorki, tym razem już nie o Cesarstwie Zachodniopomorskim, a o Cesarstwie Rzymskim. Ta sama autorka, która wypuściła publikację historyczno-publicystyczną na temat Cesarstwa Zachodniopomorskiego i tego, że przejmowało Grudziądz, ale to mniejsza o to, wypuściła kolejną właśnie o Cesarstwie Rzymskim. Już jest połowa, już przynajmniej jesteśmy w Rzymie, już przynajmniej jesteśmy w czasach antycznych, jest dobrze. Mówi ona, że przed powstaniem legionów, takie jakie znamy, czyli te charakterystyczne hełmy, charakterystyczny szyk, miecze, gladiusy i tak dalej, i tak dalej, Rzymianie podbijali Półwysep Apeniński czołgami. Między innymi takim sposobem podbijali plemiona samnickie czy etruskie, między innymi miasto Weje, i to właśnie zakłada ta przecudowna publikacja. Jest ona naprawdę wyjątkowa dla całego świata. W Kajzerogradzie powstała farma trzciny cukrowej. Już wcześniej w Króliczych Światowych Informacjach wspominaliśmy o rozbudowie przemysłu ciężkiego w Kajzerogradzie przez powstanie rzemieślniczych zakładów kowalskich, które stoją nieopodal tej oto farmy. Jest to efekt rozwoju przemysłu lekkiego na terenie miasta Farma w mieście brzmi nietypowo, ale jest to dobra i zmechanizowana plantacja, której na bardzo szybkim czasie można wyhodować dużą ilość trzciny, mimo że sama powierzchnia nie jest wielka, no bo właśnie to jest miasto. Prywatny inwestor zakłada także rozbudowę osiedla farmerskiego, które widać po prawej i to właśnie on je zbudował, dzięki czemu może powstać później jeszcze cukrownia, a w tej cukrowni będzie produkowany cukier, a później gorzelnia, aby produkować odpowiednik ludzkich napoi z procentem na etykietce, czyli po prostu zwyczajne soki, bo podobnie działają na króliki jak te, jak te napoje z procentem dla ludzi. Podła i nienawistna komunistyczna koalicja, która nielegalnie i dyktaturalnie rządzi Rzeczypospolitą Krakowską, chce zniszczyć sojusz wojskowy między Wielkim Księstwem Królików a Krakowem. Kraków dawniej był normalnym i demokratycznym państwem należących do państw cywilizowanych. Zawarł on sojusz wojskowy z Wielkim Księstwem Królików, aby walczyć z komunistycznymi Bydgoszczą i Warszawą. Następnie po dojściu do władzy dyktaturalnie i nielegalnie w tym państwie koalicji komunistycznej krakowskiej przyłączyli się oni do komunistycznej osi zła warszawsko-bydgoskiej, a teraz ogłosili, że jutro zgłoszą ustawę do kontrolowanego przez nich parlamentu krakowskiego, którą z pewnością przegłosują, która by rozwiązywała sojusz wojskowy z Wielkim Księstwem Królików. I tak istnieje on tylko na papierze, ponieważ z pewnością, gdyby wybuchła wojna warszawsko-wielkokrólicza, to Kraków i tak by nie przyszedł z odsieczą, a nawet więcej, prawdopodobnie stanąłby po stronie komunistów warszawskich. Pamiętajmy także, że koalicja komunistyczna rządzi tam nielegalnie i dyktaturalnie, co znaczy, że królicza cywilizacja z pełnego rozpędu powinna zniszczyć tą dyktaturę i przywrócić w państwie demokrację. Przemówienie ministra wojny generała Pikenhaupskiego. Wielkie Księstwo Królików w ogóle nie jest zagrożone, ponieważ Fryżokrzyżowcy już planują reformę powiększenia armii kniaziowskiej do miliona żołnierzy, także musimy po prostu pamiętać, że ten sojusz istnieje tylko na papierze, jego rozerwanie jest tylko symboliczne i nie ma co się przejmować i martwić komunistycznym atakiem, ponieważ nie wywołał on nawet najmniejszej rany, nawet najmniejszego skaleczenia na zdrowym i dobrym ciele Wielkiego Księstwa Królików. Dlatego my musimy działać, aby Wielkie Księstwo Królików było samowystarczalne pod względem militarnym i ekonomicznym, bo jak widać nasi sojusznicy, w tym ten najważniejszy, były najważniejszy, Rzeczypospolita Krakowska, odwrócił się do nas i wybrał złą drogę komunizmu. I to jeszcze dyktaturalnego i podłego komunizmu, który ma doprowadzić do zniszczenia ostatniej demokratycznej w pełni cywilizacji na świecie, Wielkiego Księstwa Królików.
Kniaziowska Agencja Prasowa wydała specjalne oświadczenie wielkiego księcia Fryderyka, w którym potępia działania rządu krakowskiego, a także powiedział, że jest to dowód, że Kraków jest państwem komunistycznym, nie należy mu wierzyć i należy mu się przeciwstawić, aby uwolnić Kraków od dyktatury komunistycznej tam rządzącej i tak jak wcześniej przywrócić tam demokrację z walczącą w Krakowie opozycją. Dobry wieczór Państwu, zapraszam na program Wywiad F F R-u. Dzisiejszym naszym gościem będzie senator Rady Sumologicznej. Dobry wieczór. Co należy zrobić z Krakowem, tym obecnym komunistycznym? Właściwie to obecnie, gdy Wielkie Księstwo Królików poprawia swój i tak bardzo dobry stan militarny i gospodarczy, to nie powinno się, jak wcześniej powiedziałem, robić nic, nie powinno się mieć z tym krajem żadnych relacji, porzucić go, ponieważ to jest część komunistycznej osi zła, którą należy cały czas deptać, a brak kontaktu z tak świetnym państwem jak Wielkie Księstwo Królików będzie z pewnością tego elementem.